dwudziestego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku, godzina ósma rano. W luksusowym domu w Hollywood Hills rozlega się krzyk, który na zawsze zmieni Hollywood. Mamo, nie mogę złapać oddechu. Pomóż mi. To były ostatnie słowa jednej z najbardziej utalentowanych aktorek swojego pokolenia. Dzisiaj opowiem wam historię, która od ponad dekady niepokoi fanów na całym świecie. Historię o gwieździe, która zdobyła serca milionów, ale której życie skończyło się w wieku zaledwie trzydziestu dwóch lat w okolicznościach, które do dziś budzą wątpliwości. Witajcie na kanale, jestem waszym przewodnikiem przez najmroczniejsze tajemnice Hollywood. Zanim rozpoczniemy, pamiętajcie o subskrypcji i dzwonku, takie historie jak ta nie pojawiają się często. Nazywali ją Nową Meg Ryan, a jej uśmiech rozjaśniał ekrany kin na całym świecie. Ale kim naprawdę była Brittany Murphy? Brittany Ann Bertolotti przyszła na świat dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku w Atlancie. Już jako dziecko marzyła o Hollywood, a jej matka Sharon robiła wszystko, aby te marzenia się spełniły. Przeprowadziły się do Los Angeles, gdzie Brittany zaczęła karierę od małych ról w serialach telewizyjnych. Przełom nastąpił w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku z kultowym już dziś filmem Clueless. Wcieliła się w postać Ty Fraser, brzydkiego kaczątka, które przekształca się w łabędzia. Ten film nie tylko definiował modę lat dziewięćdziesiątych, ale też pokazał Hollywood, że Brittany to coś więcej niż tylko ładna buzia. Clueless stało się fenomenem kulturowym, a Brittany Murphy natychmiast znalazła się w gronie najpopularniejszych młodych aktorek. Jej naturalna spontaniczność i zaraźliwy śmiech sprawiły, że widzowie pokochali ją od pierwszego wejrzenia. Kolejne lata to pasmo sukcesów. Girl Interrupted u boku Angeliny Jolie i Winony Ryder pokazało jej dramatyczny talent. Ale prawdziwym triumfem był dwa tysiące drugi rok i film osiem mile z Eminemem. Brittany wcieliła się w Alex, dziewczynę z Detroit, która marzy o karierze modelki. osiem mila zarobił ponad dwieście czterdzieści milionów dolarów na całym świecie, a Brittany udowodniła, że może grać nie tylko w komediach romantycznych. Krytycy chwalili jej autentyczność i chemię z raperem, który debiutował w kinie. W tym czasie była też głosem Luann Platter w kultowym serialu animowanym King of the Hill, rola, którą kontynuowała przez ponad dekadę. Ta wszechstronność pokazywała jej prawdziwy talent aktorski. Prywatnie Brittany była znana ze swojej żywotności i ciepła. Przyjaciółki opisywały ją jako osobę, która zawsze potrafiła rozbawić innych i która miała ogromne serce. Była bardzo blisko ze swoją matką Sharon, związek, który niektórzy uważali za zbyt intensywny.
Kiedy w dwa tysiące szóstym roku poznała mężczyznę, który twierdził, że jest brytyjskim scenarzystą miliarderem, nikt nie podejrzewał, że to spotkanie będzie początkiem końca. Simon Monjack pojawił się w życiu Brittany w dwa tysiące szóstym roku jak z powieści. Przystojny Brytyjczyk z arystokratycznym akcentem, który opowiadał o swoich sukcesach jako scenarzysta i producent. Twierdził, że napisał scenariusz do filmu Factory Girl z Sienną Miller i że ma związki z brytyjską stalową dynastią. Brittany była oczarowana. W wieku dwudziestu dziewięciu lat nigdy nie była zamężna, a Simon wydawał się być wszystkim, czego szukała, inteligentem, kultywowanym mężczyzną z europejskim smakiem. Ich związek rozwijał się błyskawicznie. Już w kwietniu dwa tysiące siódmego roku wzięli sekretny ślub w żydowskiej ceremonii w ich domu w Los Angeles. Nie ogłosili nawet zaręczyn. Przyjaciele i rodzina dowiedzieli się o małżeństwie po fakcie. To był pierwszy sygnał ostrzegawczy. Ale kim tak naprawdę był Simon Monjack? Dokumenty sądowe i świadectwa byłych partnerek rysują obraz zupełnie innego człowieka. Urodził się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku w Anglii, ale jego przeszłość była pełna kłamstw i manipulacji. Była narzeczona Simona, Elizabeth Ragsdale, wspomina, był mistrzem manipulacji. Potrafił przekonać każdego do wszystkiego. Zmuszał mnie do utraty wagi, kontrolował każdy aspekt mojego życia. Podobne historie opowiadały inne kobiety z jego przeszłości. Prawda o Simonie była mroczna. Miał długi za sobą, sprawy sądowe o niewywiązywanie się z umów, a jego miliarderskie korzenie okazały się być wymysłem. Ale Brittany tego nie wiedziała. Simon starannie ukrywał swoją przeszłość. Przyjaciele Brittany szybko zorientowali się, że coś jest nie tak. Jej przyjaciółka z dzieciństwa próbowała zorganizować interwencję, pokazując Brittany dowody na kłamstwa Simona. Ale było już za późno. Simon miał nad nią już pełną kontrolę. Simon ją odebrał. Tak sytuację opisała Kathy Najimy, współgwiazda z serialu King of the Hill. Widzieliśmy, jak stopniowo znika nasza Brittany i staje się kimś innym. To, co działo się za zamkniętymi drzwiami luksusowego domu w Hollywood Hills, przypominało raczej horror niż bajkę o miłości. Po ślubie Simon systematycznie zaczął przejmować kontrolę nad życiem Brittany. Najpierw odłączył telefony w domu, tłumacząc to względami bezpieczeństwa. Potem zaczął odpowiadać na wszystkie jej telefony i maile. Zwolnił jej agenta, menedżera i stylistę, twierdząc, że będzie się tym zajmował osobiście. Nagle nikt z branży nie mógł skontaktować się z Brittany bezpośrednio. Wszystko musiało przechodzić przez Simona.
Trener personalny Harley Pasternak wspomina, kiedy próbowałem umówić się z Brittany na treningi, jej ludzie powiedzieli mi, ona zwolniła nas wszystkich. Simon jest teraz jej agentem, menedżerem i prawnikiem. Musisz przechodzić przez niego. Jesteśmy zmartwieni, bo nikt nie może się z nią skontaktować bezpośrednio. Na planach filmowych sytuacja stawała się coraz bardziej niepokojąca. Simon pojawiał się wszędzie, gdzie pracowała Brittany, monopolizując każdą wolną chwilę. Za każdym razem, kiedy była przerwa, ona wychodziła i szła do samochodu z nim. Stawało się to coraz bardziej restrykcyjne, wspomina Kathy Najimy. Brittany zaczęła drastycznie chudnąć. Z pełnej życia, krągłej dziewczyny stała się wychudzoną cieniem samej siebie. Przyjaciele byli przerażeni jej wyglądem, ale Simon twierdził, że to dla ról filmowych. Były narzeczonej Simona, Elizabeth Ragsdale, nie dziwi ta sytuacja. Simon zawsze naciskał na kobiety, żeby chudły. Przekonywał je, że tylko wtedy będą piękne. To była część jego kontroli. Dom w Hollywood Hills stał się więzieniem. Sharon Murphy, matka Brittany, również mieszkała w tym domu, ale i ona wpadła pod wpływ Simona. Tworzyli dziwny trójkąt. Córka, matka i mąż, odizolowani od świata zewnętrznego. Kariera Brittany zaczęła się sypać. Spóźniała się na plany, wyglądała źle, a czasami wręcz nie była w stanie pracować. Hollywood szybko zauważyło zmiany i oferowane jej role stawały się coraz gorsze. W dwa tysiące dziewiątym roku, podczas kręcenia swojego ostatniego filmu, Something Wicked, współpracownicy byli przerażeni jej stanem. Wszyscy wokół niej wiedzieli, że przechodzi ciężkie chwile, wspomina współgwiazda Katia O'Grady. Ale najgorsze miało dopiero nadejść. Jesień dwa tysiące dziewiątego roku. Brittany Murphy była cieniem dawnej siebie. Nikt nie wiedział, że zostały jej już tylko tygodnie życia. Pod koniec dwa tysiące dziewiątego roku stan zdrowia Brittany był alarmujący. Cierpiała na poważną anemię z niedoboru żelaza. Stan tak ciężki, że jej poziom hemoglobiny wynosił zaledwie trzy i zero dziesiątych przy normie dwanaście minus piętnaście i pięć dziesiątych. To była sytuacja zagrażająca życiu. Jeśli miałaby taki wynik tydzień czy dwa przed śmiercią, każdy przyzwoity lekarz natychmiast skierowałby ją do szpitala i podłączył do transfuzji, bo to sytuacja zagrażająca życiu, mówi doktor Lisa Shine, która przeprowadzała sekcję zwłok Brittany. Anemię pogarszały obfite miesiączki, których Brittany doświadczała regularnie. Dodatkowo cierpiała na cukrzycę i miała historię problemów neurologicznych, które rozpoczęły się już na planie Ósma mila. W listopadzie dwa tysiące dziewiątego roku doszło do incydentu, który powinien był być sygnałem ostrzegawczym. Podczas kręcenia filmu w Puerto Rico, Simon pojawił się na planie pod wpływem alkoholu, co doprowadziło do zwolnienia Brittany z produkcji. Była to ogromna kompromitacja w branży. Znajomi opisywali ją jako wychudzony szkielet. Pojawiała się na wydarzeniach publicznych wyglądając na chorą, z zapadłymi policzkami i pustym spojrzeniem.
To nie była ta sama kobieta, która jeszcze kilka lat wcześniej olśniewała na czerwonych dywanach. W domu sytuacja była równie niepokojąca. Brittany, Simon i Sharon mieszkali razem w dużym domu, ale właściciel apteki Eddie Bubar z West Los Angeles stwierdził, że wszyscy troje regularnie kupowali duże ilości leków na receptę. Podejrzewał, że sklepują u lekarzy, czyli zdobywają leki od wielu różnych źródeł. Brittany używała pseudonimu Lola Maniłów przy odbiorze leków, co dodatkowo wskazywało na próby ukrycia skali problemu. Bubar był tak zaniepokojony, że w sierpniu dwa tysiące dziewiątego roku odmówił im dalszej obsługi. W ostatnich tygodniach życia Brittany cierpiała na objawy przypominające grypę. Kaszel, problemy z oddychaniem, osłabienie. Simon i Sharon twierdzili, że to tylko przeziębienie i leczyli ją naturalnymi środkami. Nikt nie przypuszczał, że to już zapalenie płuc, które w połączeniu z ciężką anemią i lekami, które przyjmowała, stanie się śmiertelną kombinacją. dwudziestego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku miała umówioną wizytę u lekarza. Nigdy na nią nie dotarła. dwudziestego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku. Tylko cztery dni przed Wigilią. Nikt nie spodziewał się, że ten niedzielny poranek na zawsze zmieni Hollywood. Poranek dwudziestego grudnia zaczął się jak każdy inny w domu przy Colma Avenue w Hollywood Hills. Brittany od kilku dni czuła się źle, kasłała, miała problemy z oddychaniem, ale Simon i Sharon uważali, że to tylko mocniejsze przeziębienie. Około ośmiu rano Brittany poszła do łazienki. To, co stało się później, zrekonstruowano na podstawie zeznań Sharon Murphy i nagrania z telefonu dziewięćset jedenaście. Mamo, nie mogę złapać oddechu. Pomóż mi, krzyczała Brittany do matki. To były jej ostatnie słowa. Chwilę później zemdlała na podłodze łazienki. Sharon natychmiast wezwała pomoc. Nagranie z telefonu dziewięćset jedenaście jest przerażające. Słychać panikę w głosie starszej kobiety, która próbuje ocalić córkę. Simon podobno próbował reanimacji, ale było już za późno. Straż pożarna Los Angeles dotarła na miejsce o ósmej i natychmiast rozpoczęła akcję ratowniczą. Brittany była już w stanie zatrzymania akcji serca. Zabrali ją do szpitala Cedars-Sinai, ale wszyscy wiedzieli, że to tylko formalność. O dziesiątej cztery rano lekarze stwierdzili zgon. Brittany Murphy miała trzydzieści dwa lata. Wieść o śmierci rozeszła się błyskawicznie. Hollywood nie mogło uwierzyć. Jeszcze niedawno była jedną z najpopularniejszych aktorek, a teraz nagle nie żyje. Media szalały, spekulując o przyczynach. Sekcja zwłok została przeprowadzona następnego dnia. Doktor Lisa Shine, która ją wykonała, znalazła w organizmie Brittany mieszankę leków. Hydrokodon, przeciwbólowy, acetaminofen, L-metamfetaminy z inhalatorów oraz chlorfeniraminę. Żaden z tych leków nie był w śmiertelnym stężeniu, ale w połączeniu z ciężką anemią i zapaleniem płuc stworzyły śmiertelną kombinację. Anemia sama w sobie byłaby śmiertelna, nawet bez zapalenia płuc, stwierdza doktor Shine.
Oficjalny werdykt brzmiał: śmierć przypadkowa spowodowana zapaleniem płuc, z anemią i zatrucie lekami jako czynnikami towarzyszącymi. Nie znaleziono alkoholu ani narkotyków. Ale to był dopiero początek zagadki. dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące dziesiątego roku, dokładnie pięć miesięcy po śmierci Brittany, w tym samym domu, w tym samym miejscu, wydarzyło się coś, co sprawił, że cała historia nabrała jeszcze bardziej niepokojącego charakteru. Simon Monjack nigdy nie pozbierał się po śmierci żony. W wywiadach wyglądał jak złamany człowiek, opowiadając o swojej stracie z teatralną rozpaczą. Jednak jego zachowanie w tamtych miesiącach było, delikatnie mówiąc, dziwne. Został w domu z Sharon Murphy, matką Brittany. Ta dziwna sytuacja, teść z teściową mieszkający razem po śmierci córki, wzbudzała podejrzenia mediów. Niektórzy reporterzy twierdzili nawet, że spali w jednym łóżku, co obaj kategorycznie zaprzeczali. W styczniu dwa tysiące dziesiątego roku matka Simona, Linda Monjack, ujawniła, że jej syn ma problemy zdrowotne. Jest niezdrowy, a lekarze przeprowadzają badania. Co do problemów z sercem, nie mogę o tym mówić, musicie jego zapytać, ale tak, miał problemy zdrowotne w przeszłości. dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące dziesiątego roku, około dwudziestej pierwszej dwadzieścia, Sharon znalazła Simona nieprzytomnego w sypialni. To była ta sama sypialnia, w której jeszcze pięć miesięcy wcześniej spał z Brittany. Natychmiast wezwała pomoc. Paramedycy przybyli szybko, ale było już za późno. Simon Monjack został ogłoszony zmarłym o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć. Miał czterdzieści lat. Kiedy wyszły wyniki sekcji zwłok, wszyscy zamarli. Simon zmarł z dokładnie tych samych przyczyn co jego żona. Zapalenie płuc jako przyczyna główna, ciężka anemia i zatrucie lekami jako czynniki towarzyszące. To było statystycznie niemożliwe, że dwie osoby, mieszkające w tym samym domu, umierają w odstępie pięciu miesięcy z identycznych przyczyn. Koronera Ed Winter przyznał, to niezwykłe, żeby dwie osoby zmarły w podobnych okolicznościach na zapalenie płuc. Dom został zgłoszony do Departamentu Zdrowia Publicznego jako środek ostrożności. Szybko pojawiły się spekulacje o toksycznej pleśni, która mogła być przyczyną obu śmierci. Ale badania wykazały, że pleśń nie była czynnikiem w ich śmierci. W raporcie toksykologicznym nie znaleziono śladów pleśni. Simon podobno nawet zlecił w październiku dwa tysiące dziewiątego roku pełne badanie domu, które nie wykazało obecności pleśni. Śmierć Simona tylko pogłębiła zagadkę. Czy to był dziwny zbieg okoliczności? Czy może w tym domu rzeczywiście działo się coś złowrogiego? Media były w szale. Dwie śmierci w tym samym domu, z tych samych przyczyn, w tak krótkim czasie.
To brzmiało jak scenariusz z filmu grozy. Kiedy oficjalna wersja nie zadowalała nikogo, rodzina postanowiła przeprowadzić własne śledztwo. To, co znaleźli, było jeszcze bardziej niepokojące. Angelo Bertolotti, ojciec Brittany, nigdy nie uwierzył w oficjalną wersję śmierci córki. Od lat żył w separacji z rodziną, ale śmierć Brittany zmobilizowała go do działania. Był przekonany, że jego córka została zamordowana. W dwa tysiące trzynastym roku Bertolotti zlecił niezależne badanie próbek włosów Brittany, które udało mu się uzyskać na drodze sądowej. Wyniki były szokujące. W jej włosach znaleziono dziesięć metali ciężkich w stężeniach od dwukrotnie do dziewięciokrotnie wyższych niż uznawane przez W H O za wysokie. Raport laboratorium brzmiał przerażająco. Jeśli wykluczymy możliwość przypadkowej ekspozycji na metale ciężkie, jedynym logicznym wyjaśnieniem byłoby narażenie na te metale, toksyny, podane przez osobę trzecią z prawdopodobnym zamiarem przestępczym. To było morderstwo. Tak, wiem to, powiedział Bertolotti w wywiadzie dla A B C News. Prawnik Cyril Wecht dodał, śmierć Brittany Murphy jest bardzo podejrzana. To raport z akredytowanego laboratorium. Nie można go ignorować. Bertolotti podejrzewał nawet Sharon, matkę Brittany, sugerując, że mogła otruć zarówno córkę, jak i Simona ze względów finansowych. Brittany pozostawiła cały majątek matce, co mogło być motywem. Jednak eksperci szybko obalili tę wersję. Doktor Bruce Goldberger z Uniwersytetu Florydy wyjaśnił, że same wyniki z włosów nie wystarczają, aby sugerować otrucie metalami ciężkimi. Co najważniejsze, Brittany nie miała charakterystycznych linii na paznokciach, linie Mesa, które są kluczowym objawem zatrucia metalami ciężkimi. Nie można używać tych wyników do udowadniania otrucia, stwierdził Goldberger. Metale ciężkie w jej włosach prawdopodobnie pochodziły z farb do włosów i lakierów, którymi regularnie się posługiwała. Biuro koronera Los Angeles stanęło twardo przy swojej wersji. Podtrzymujemy nasz raport, oświadczył rzecznik. Inna popularna wersja dotyczyła toksycznej pleśni w domu. Po śmierci Simona media szeroko spekulowały, że to pleśń mogła być przyczyną obu zgonów. Dom miał problemy z przeciekającym dachem, co mogło sprzyjać rozwojowi pleśni. Jednak badania definitywnie wykluczyły pleśń jako przyczynę śmierci. Pleśń nie była czynnikiem w ich śmierci, powiedział koronerz Ed Winter. Wykonaliśmy wszystkie badania, pleśń nie pojawiła się w raportach toksykologicznych. Pozostawała więc najstraszniejsza wersja, że Simon celowo doprowadził do śmierci Brittany przez zaniedbanie medyczne i kontrolę nad jej życiem. Ekspert od przemocy domowej doktor Grande analizuje. Simon prawdopodobnie widział w Brittany idealny cel, sławną aktorkę z dużymi pieniędzmi. Wykorzystał swoje umiejętności manipulacji, żeby przejąć kontrolę nad jej życiem. Prawda może być prostsza i jednocześnie bardziej tragiczna. Brittany Murphy zmarła, bo nikt nie wziął jej na poważnie, gdy mówiła, że się źle czuje.
Śmierć Brittany Murphy na zawsze zmieniła sposób, w jaki Hollywood patrzy na młode gwiazdy i toksyczne związki. Ale jej wpływ na popkulturę wykracza daleko poza tragiczny finał. Brittany Murphy na zawsze pozostanie ikoną lat dziewięćdziesiątych i wczesnych dwutysięcy S. Jej role w Clueless i osiem Mile definiowały pokolenie i nadal inspirują nowych artystów. Fashion eksperci podkreślają, że jej styl Y dwa K nadal wpływa na współczesną modę. Clueless stało się kultowym filmem, a postać Ty Fraser, jedna z najbardziej pamiętnych ról drugoplanowych w historii kina. Film jest regularnie cytowany jako jeden z najlepszych filmów dla nastolatków. Współpraca z Eminem w Ósmej mili pokazała jej wszechstronność aktorską. Film zarobił dwieście czterdzieści dwa miliony dolarów na całym świecie, a ich ekranowa chemia była jednym z najważniejszych elementów sukcesu. Eminem do dziś wspomina ją jako profesjonalną partnerkę do grania. Przez trzynaście lat była głosem Luann Platter w King of the Hill, jedna z najdłuższych współprac aktorskich w historii telewizji. Jej postać była jedną z najpopularniejszych w serialu, pokazując jej talenty komediowe. Po śmierci Brittany Hollywood zaczęło inaczej patrzeć na problemy młodych gwiazd. Dokumentaliści i eksperci podkreślają, jak toksyczna była kultura celebrity gossip w tamtych czasach, szczególnie dla kobiet. Paparazzi i blogerzy jak Perez Hilton bezlitośnie krytykowali wygląd młodych aktorek. Co się stało z Brittany Murphy? Dwuczęściowy dokumentarz H B O Max z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ponownie zwrócił uwagę na jej historię. Film nie tylko pokazał tragiczność jej końca, ale też skrytykował kulturę, która pozwoliła na taką sytuację. Celebryci, którzy znali Brittany, nadal o niej opowiadają. Dakota Fanning, Kathy Najimy i inni współpracownicy regularnie wspominają ją jako utalentowaną i ciepłą osobę. W dwa tysiące szesnastym roku, podczas nagrania programu Hollywood Medium, medium Tyler Henry miał rzekomo nawiązać kontakt z duchem Brittany. Jej dom w Hollywood Hills stał się legendą miejską. Wcześniej należał do Britney Spears, która podobno twierdziła, że dom jest nawiedzony. Po śmierci Brittany i Simona, dom zyskał reputację przeklętego. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku został wystawiony na sprzedaż za osiemnaście milionów dolarów. Brittany Murphy Award, nagroda przyznawana przez organizację charytatywną na jej cześć, wspiera młodych artystów w trudnych sytuacjach życiowych. To sposób, w jaki jej pamięć żyje dalej i pomaga innym. Współcześni artyści regularnie oddają jej hołd. Jej zdjęcia pojawiają się w projektach dotyczących ikon popkultury, a jej cytaty z filmów stały się memami w social mediach. Ale największym dziedzictwem Brittany jest ostrzeżenie, że sława i pieniądze nie chronią przed toksycznymi ludźmi, że izolacja i kontrola mogą mieć śmiertelne konsekwencje.
piętnaście lat po śmierci Brittany Murphy nadal nie mamy wszystkich odpowiedzi. Oficjalnie zmarła na zapalenie płuc, pogłębione przez anemię i leki. To wersja, którą podtrzymuje koronerz Los Angeles. Ale prawdziwa tragedia tkwi gdzie indziej, w tym, jak łatwo Simon Monjack zdołał przejąć kontrolę nad jej życiem, izolować ją od bliskich i doprowadzić do stanu, w którym jej zdrowie zostało tak poważnie zaniedbane. To nie była śmierć z przyczyn naturalnych, to była śmierć z przyczyn społecznych. Kultura Hollywood lat dwa tysiące S, presja na wygląd, toksyczne relacje i brak systemu wsparcia dla młodych gwiazd. Gdyby ktoś zabrał Brittany do lekarza tydzień przed śmiercią, prawdopodobnie żyłaby do dziś. Jej anemia była tak poważna, że każdy lekarz natychmiast skierowałby ją do szpitala. Historia Brittany Murphy to ostrzeżenie dla wszystkich kobiet w toksycznych związkach, przyjaciół, którzy widzą niepokojące sygnały, branży rozrywkowej, która eksploatuje młode talenty. Jeśli widzisz, że ktoś bliski jest kontrolowany, izolowany, zmienia się nie do poznania, nie milcz. Działaj. Czasami jeden telefon, jedna rozmowa, jeden gest może uratować komuś życie. Brittany Murphy zasługiwała na lepszy finał. Była utalentowana, ciepła, kochana przez miliony. Ale jej historia kończy się przedwcześnie, w łazience w Hollywood Hills, samotnie i bez pomocy. Pamiętajmy ją nie tylko jako tragiczną gwiazdę, ale jako osobę, która pokazała nam, jak ważne jest dbanie o siebie nawzajem. Bo czasami nawet gwiazdy potrzebują ratunku. To była historia zagadkowej śmierci Brittany Murphy. Jeśli chcesz więcej takich mrocznych tajemnic Hollywood, zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek. Zostaw komentarz, co myślisz o tej historii? Czy wierzysz w oficjalną wersję, czy podejrzewasz coś więcej? Do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętaj o subskrypcji i dzwoneczku.